trzeciego września pojawiły się tajemnicze dodatki do Euro Truck Simulator dwa i do American Truck Simulator, a więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od S C S Software, a w dzisiejszym odcinku nie witam was z blogu, ani żadnego postu od S C S Software, ani z żadnych social media, tylko witam was ze strony Steam Database, na której są gromadzone takie dosyć ciekawe i podstawowe oczywiście informacje na temat gier, które znajdują się oczywiście na platformie Steam i oczywiście są to informacje związane z samymi dodatkami, samymi grami na tej platformie i tym podobne. Myślę, że większa część osób, która ogląda moje filmy już od dłuższego czasu, pewnie wie, co to jest za strona, więc nie muszę zbytnio tłumaczyć, a jak inni nie wiedzą, no to polecam się zapoznać, bo dosyć ciekawa strona. I właśnie z tej strony dowiedzieliśmy się o pewnych nowościach, które no prawdopodobnie za jakiś czas wyjdą, a konkretnie chodzi tutaj o pewnych nowych dodatkach, e, których łącznie jest cztery dla obu gier, a tak konkretnie mówiąc, do Euro Truck Simulator dwa pojawił się nowy tajemniczy dodatek, jak możemy zobaczyć, o nazwie Project Rips, natomiast w przypadku American Truck Simulator pojawiły się tutaj aż trzy tajemnicze nowe dodatki. No i tutaj po kolei od góry mamy takie dodatki jak Project Zebra, która została zmieniona na Project Shredder. Kolejnym dodatkiem jest Project Cowboy Bebop, czy jakoś tak. I ostatnim dodatkiem jest Project Pico Wine. Także łącznie są tutaj cztery dodatki, no i najwięcej w przypadku American Truck Simulator. No i przy nim najwięcej będzie trzeba się rozdrabniać, więc w takim razie na początku zaczniemy od Euro Truck Simulator dwa. I tak, tutaj jest lista wszystkich dodatków. Jest ona posortowana według ostatnich aktualizacji poszczególnych dodatków, z tym, że oczywiście jak widać tutaj na przykład taki F H Tuning Pack był aktualizowany ostatnio cztery godziny temu i nie oznacza to, że coś nowego się pojawiło, bo jak pewnie wejdziecie sobie tutaj na stronę tego dodatku, wejdziecie tam w historię, to zobaczycie, że p-, zmienił się tylko numer, a te numery są po prostu związane no, z samym takim przedmiotem, żeby to w jakiś tam sposób się upchało na tym Steamie, nie wiem, lepiej się wyszukiwało czy coś w tym stylu, to są tylko takie numery niezwiązane z niczym sensownym, więc nie są to też jakieś sensowne update'y, ale mniejsza z tym, taka informacja, jakby kogoś ciekawiło, dlaczego Tuning Pack czy Michelin był, był update'owany cztery czy pięć godzin temu, ja nic o tym nie mówię. Ale skupiając się właśnie na tej nowości, czyli na tym projekcie Rips do Euro Truck Simulator dwa, pewnie część osób wie o tym, że S C S Software w przypadku takich tajemniczych dodatków lubi dodawać różnego rodzaju zmyślone, czy też niekoniecznie związane nazwy z poszczególnym tematem danego dodatku, który wyjdzie za jakiś czas. Było tak w przypadku wielu dodatków, ale pojawiały się też takie dodatki, które w jakiś sposób dało połączyć się w, z taką podobną nazwą, dosyć się to łączyło, możliwe, że coś to tak zapowiadało. Chyba było coś podobnego w przypadku dodatku Goodyear, ale mogę się mylić.
Bo pamiętam, że tam była taka nazwa, że to faktycznie było związane chyba tam z gumami, z gumą w ogóle, co mogło sugerować oczywiście opony. Ale jeśli chodzi o Euro Truck Simulator dwa, no to myślę, że Project Ribs niekoniecznie tutaj dużo mówi, ze względu na to, że słowo ribs tłumaczy się na no, kilka znaczeń, ale przede wszystkim to słowo oznacza żebro, żeberko, no ale też oznacza krawędź, wręgę, drut parasola, pilar, grzbiet górski, czy też żonę. Chociaż ten ostatni przykład jest trochę taki bez sensu i głupi, no bo dodatek żona, no wiecie, to jest symulator ciężarówki, czy tam jeżdżenia ciężarówką, a niekoniecznie zawierania małżeństw, ani nic takiego. Także no prędzej bym już tutaj jak miał wybierać, to wolałbym, że jest to Project Żeberko, bo możliwe, że jest to jakiś pakiet malowań, który pozwoli nam na przykład pomalować ciężarówkę na jakieś malowania w żeberka, czy coś w tym stylu. Ciekawie by było, no ale wątpię. Poza tym, jeśli chodzi o ten dodatek, to niekoniecznie wiemy, co to może być, bo może być to na przykład jakiś licencjonowany tuning pack albo jakieś licencjonowane przedmioty. Może być to też jakiś zwykły dodatek, dodający jakieś inne elementy, jak na przykład ładunki, nie wiem, rodzaj przyczepy, rodzaj transportów albo coś kosmetycznego, lub też po prostu mogą być to malowania. No różnie z tym może być, nie mamy tu żadnych potwierdzeń, co to może być. Raczej nie są to malowania związane z krajami, które pojawią się w dodatku Iberia, ponieważ takie malowania, czyli Hiszpanii i Portugalii, już są dostępne w pakiecie płatnego dodatku. Jak możemy zobaczyć, nawet tutaj mamy portugalski paint job, gdzieś na dole pewnie będzie hiszpański. To już jest od dłuższego czasu, a raczej nie zapowiada się, żeby jakieś inne kraje z tego Półwyspu Iberyjskiego się pojawiły. Z tego faktu, że w samym logo tego dodatku mamy tylko dwie flagi, jakby kogoś to nie przekonywało, no to polecam zapoznać się z logiem Italii, czy też Beyond the Baltic Sea, gdzie tamte flagi jednak miały znaczenie. W Italii mamy tylko Włochy, a w Beyond the Baltic Sea mamy tylko te pięć krajów, których te flagi są na logo dodatku, także w przypadku Iberii prawdopodobnie czeka nas tylko Hiszpania i Portugalia, także to warto zaznaczyć, więc raczej nie jest to dodatek z malowaniami Paint Joba Portugalii czy Hiszpanii, ponieważ takie rzeczy już są, chociaż kto wie, może faktycznie to są jakieś ładunki, może nowe naczepy, może jakaś nowa firma właśnie licencjonowana z własnymi naczepami tutaj zgodziła się i będzie jakiś tuning pack. Zwłaszcza, że mają pojawić się nowe naczepy, o czym mówiłem w poprzednim odcinku z informacji od S C S Software. No tutaj można tylko zgadywać i przypuszczać, co to będzie, czy to będzie coś sensownego, czy tylko jakieś malowanie. Zobaczymy, na pewno nie jest to ciężarówka, z tego względu, że w przypadku Euro Truck Simulator dwa ciężarówki są normalnie dodawane do gry, tylko w American Truck Simulator występuje coś takiego, że ciężarówki muszą zostać dodane jeszcze jako te darmowe dodatki do gry. Tak S C S Software sobie wymyśliło od dnia premiery American Truck Simulator i na przykład na liście wszystkich dodatków do A T S-a możemy tutaj oczywiście znaleźć różnego rodzaju ciężarówki, no te wszystkie, które są oczywiście w grze. Mamy tutaj Macan Thema na przykład, Volvo V N L, Kenwortha T sześćset osiemdziesiąt, no i oczywiście inne ciężarówki, jak możesz nas zobaczyć.
Więc przechodząc już do tych tajemniczych dodatków American Truck Simulator, no to możliwe, że w tym przypadku którejś z tych dodatków lub kilka z tych dodatków, wątpię, że wszystkie, ale możliwe, że nawet dwa dodatki z tych tutaj tajemniczych dodatków, to są ciężarówki. Może tak być, zwłaszcza że jedna ciężarówka może, a nawet ma pojawić się w tym roku. Chodzi tutaj o Western Star. Możliwe, że przy okazji jeszcze pojawi się, no kto wie, Freightliner Cascadia. No jak ktoś oglądał odcinek na moim kanale, co z tymi ciężarówkami, tam już chyba trzy albo cztery, już nie pamiętam, no to pewnie słyszał, że Western Star, jak i Freightliner pochodzą z tej samej korporacji, z tej samej firmy w sumie i z tej samej grupy od Daimlera. Także możliwe, że Daimler zgodził się na dwie nowe ciężarówki właśnie do American Truck Simulator i kto wie, no może faktycznie będą chcieli dodać je dwie, może nie w tym samym czasie, ale już tutaj coś jest na rzeczy, no zobaczy się. Ale w każdym razie, jeśli chodzi w ogóle o nazwy tych poszczególnych dodatków, bo o tym nie wspomniałem, znaczy nie, wspominałem na początku filmu, chyba, bo już w sumie nie pamiętam, ale jeśli chodzi o poszczególne tutaj nazwy i ich znaczenia, więc tak, idąc po kolei, na początku mamy Project Pico Wine, który, no jak zobaczyłem w Google, nawiązuje do pewnego miejsca w Portugalii. To jest ciekawe, dodatek, który w chwili obecnej nie jest oczywiście potwierdzony, nie wiadomo co to jest, ale w chwili obecnej swoją nazwę zawdzięcza pewnej lokacji w Portugalii, w Portugalii, a co jest ciekawe, że w E T S-ie u brata bliźniaka pojawi się za niedługo dodatek, w którym między innymi dojdzie Portugalia. No to jest ciekawe, może to w pewien sposób się łączy? Może są to tylko jakieś podpuszczenia S C S Software i cóż, specjalnie tak podmienili tutaj nazwę i na przykład te żeberka, no to miały być bardziej do American Truck Simulator. No nie wiadomo, w każdym razie jeśli chodzi o Project Pico Wine, no to tutaj też oczywiście różnie może być, od nowej ciężarówki, czy też po tuning pack, do też jakichś malowań. No i w przypadku też kolejnego dodatku Cowboy Bebop, w którym po wyszukaniu, no najwidoczniej nazwa nawiązuje do jakiegoś anime z dziewięćdziesiątego ósmego, czy też biorąc pod uwagę jeszcze Project Shredder, który no oznacza Project Niszczarkę, no to oczywiście nic nam to zbytnio nie mówi i też możemy tu zgadywać, czy są to nowe ciężarówki, nowe dodatki tuningowe lub też zwykłe malowania. Jeśli bralibyśmy teraz na poważnie te nazwy, które zostały w chwili obecnej przydzielone tym dodatkom, no to sprawa wyglądałaby w ten sposób, że do American Truck Simulator zostałaby dodana niszczarka, jako pewnie element ozdobny, może też działający w kabinie. Cowboy Bebop, no to nie wiem, malowanie z tego anime, chociaż to by było bez sensu. I Pico Wine, czyli coś związanego z winami, ale nie pasuje mi to zbyt, ale nie pasuje mi to zbytnio z American Truck Simulator. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że w przypadku tego projektu Pico Wine, tutaj możliwe, że S C Software postanowiło coś tutaj zmienić w przypadku Euro Truck Simulator dwa i American Truck Simulator. I wydaje mi się, że ten Project Rips, no możliwe, że bardziej nawiązuje do jakiejś nowości w A T S-ie, a Pico Wine bardziej do czegoś w E T S-ie.
No ale z drugiej strony co? No przecież nie malowanie portugalskie, no bo takowe już jest. Coś związanego z winami? <laughs> Też może być, ale z drugiej strony po co? No wiecie, w przypadku tych żeberek, no to też bardziej mi to pasuje do American Truck Simulator, chociaż oni bardziej lubią steki. No ale cóż, informacje na chwilę obecną wyglądają tak, że zostały dodane cztery nowe dodatki, trzy do American Truck Simulator, jeden do Euro Truck Simulator dwa i oprócz tego, że zostały dodane, a właściwie, że utworzono ich strony i są po prostu ukryte na Steamie, no to nic więcej o nich nie wiemy. No takie oficjalne informacje, co to są za dodatki, no to przyjdzie nam poczekać minimum tydzień, maksimum kilka miesięcy. W zależności od tego, kiedy jaki dodatek miałby wyjść, no i w ogóle co to by były za dodatki. A jeśli chodzi o dzisiejsze informacje, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.